Cześć kochani, zapraszam Was na moich ulubieńców września. Ja wiem, że dopiero co oglądałyście sierpniowych, bo było to chyba dwa filmy temu, no ale nie da się ukryć, że nie popisałam się częstotliwością nagrywania filmów w ubiegłym miesiącu. Chciałam Wam nagrać taki fajny tutorial D I Y, bo prosiłyście o więcej filmów, w którym pokażę, jak zrobić różnego rodzaju dekoracje do domu. No i w ogóle ostatnim, przy-, nagrywając ten ostatni film, wspominałam Wam, że aparat mi się wyłączał, jak zaczynałam nagrywać i musiałam wielokrotnie to powtarzać. Wiem, że się teraz tłumaczę, ale może to, co mówię, przyda się którejś z Was, która ma kłopoty z nagrywaniem. Bo ja mam Canona sześćset D. Ostatnio kręcąc ten tutorial, dosłownie non-stop wyłączało mi się to nagrywanie po czterech sekundach. Się po prostu wkurzyłam i to olałam. No i tak narzekałam przez tydzień, nie wiedząc, co zrobić. I okazało się, że wiecie, czego to jest wina? To nie jest wina aparatu, to była wina karty pamięci i wystarczyło ją w, no, jak to się mówi, sformatować w aparacie i po prostu wszystko wróciło do normy. Także jeśli któraś z Was ma problem z nagrywaniem na swoim, e, jakimś tam aparacie cyfrowym czy lustrzance, to pamiętajcie, jeśli Wam się przestaje nagrywać, to może być kwestia karty pamięci. Tak więc skoro już, e, wszystkie moje problemy zostały po raz kolejny rozwiązane, ja już nie mam wymówki, to nagram Wam tych ulubieńców. A co do tutorialu, no to, e, chciałam, chciałam Wam pokazać, jak zrobić taką tacę. Ja Wam może ją tak szybciutko pokażę, e, bo chcia-, chciałam sobie przygotować taką dekorację, mm, do postawienia na parapecie. I zrobiłam sobie sama z drewnianych listewek i sklejki taką tacę, którą teraz trzymam na oknie. Więc właśnie tą tacę chciałam Wam pokazać w wersji wideo, no ale się nie udało, tak więc jeśli Wam się spodobała, to odsyłam Was na bloga, na dole będzie link do tego tutorialu. A drugi tutorial, który robiłam, bo robiłam też torebkę, taką ze skóry bez szycia, i, ale to myślę, że zrobię sobie jeszcze jedną, bo przyda mi się taka kosmetyczka i może wtedy ją nagram i Wam pokażę. Dobra, ale już może przejdę do rzeczy, bo się nagadałam po prostu tak, że znowu film będzie miał czterdzieści minut, a ja będę musiała połowę wyciąć. Zacznę może od książek, bo przeczytałam naprawdę świetną książkę w tym miesiącu. E, już Wam pokazuję, co to jest za pozycja. Mm, ja ją czytałam na moim Kindle i kupowałam e-booka. Ja zwykle kupuję e-booki, bo tak jest po prostu taniej. Ta książka to jest, e, jak to powiedzieć najprościej, to jest książka na temat, e, walczenia z odwlekaniem robienia różnych spraw, z prokrastynacją. Autorem jest Bartłomiej Popiel. Książka nazywa się Zrobię to dzisiaj. Nie wiem, czy widać tą okładkę. Mam nadzieję, że się złapała ostrość. Mm, no to jest czarno-biała wersja, wiadomo, bo Kindle jest czarno-biały.
Więc yy, książka jest naprawdę świetna. Ja się na nią natknęłam w ogóle poprzez bloga Bartka, bo Bartek Popiel prowadzi takiego dosyć popularnego bloga o rozwoju osobistym. Nie wiem, czy nie najpopularniejszego w sumie w Polsce. To jest bartek popiel kropka p l, na dole Wam za-, zamieszczę linki. No i Bartek właśnie napisał książkę na temat problemu z, odlek- z odwlekaniem w czasie, z którym sobie poradził. No i między innymi są tam e, przeanalizowane takie tematy. Przeczytam Wam może tytuły rozdziałów, żebyście wiedziały, o co chodzi. To jest e, weź odpowiedzialność za swoje życie, stwórz świątynię produktywności, znajdź swoją pasję, zadbaj o zdrowie już teraz, strategia miażdżąca odwlekanie i baw się przed egzaminami. Także jak widzicie, większość dziedzin z życia zostaje jakoś tam opisana w tej książce i są, są pokazane sposoby na to, w jaki sposób z tym odwlekaniem e, spraw, które mamy do zrobienia, walczyć. Mi się bardzo ta książka podobała dlatego, że podoba mi się takie, jakby to powiedzieć, luźne podejście Bartka do tematu i takie zrozumienie dla tego, w jaki sposób ludzie podchodzą do różnego rodzaju poradników. Bo ja czytam dużo różnych takich książek, czy tam o rozwoju osobistym, czy właśnie o walce z prokastynacją, czy z jakimś tam planowaniem swojego czasu. No i tam zawsze jest coś takiego, jak zadania do wykonania. Bo wiadomo, że samo czytanie książek rozwojowych w niczym nam nie pomoże, nie sprawi, że nagle będziemy po prostu mistrzami produktywności i tak dalej. Więc są tam zawsze jakieś zadania do wykonania. No i wiecie, jak to jest. Czytasz, czytasz rozdział, natykasz się na fragment, w którym jest napisane mm, teraz weź kartkę i wypisz tam dziesięć, dziesięć, no dziesięć czegoś tam. No i no muszę się przyznać, że ja nigdy tego nie robię. No i Bartek, <laughs> Bartek dobrze wie, że wszyscy w ten sposób czytają książki i po prostu za każdym razem, jak się pojawiał taki moment, no to naprawdę śmiałam się do siebie, bo zawsze było tak, że teraz weź tam kartkę, przerwij czytanie i wykonaj to, a to zadanie. No i oczywiście ja czytam dalej, a tam się pojawia fragment, e, czy wiesz o tym, że dziewięćdziesiąt procent osób czytających książki nie wykonuje zadanych zadań, więc weź teraz, wykorzystaj, weź teraz długopis i kartkę i zrób to. No i tak za każdym razem, jak się pojawiała, e, takie, takie się przypomnienie pojawiało o tym, że faktycznie trzeba zrobić te zadania, to po prostu ze śmiechem zaczynałam to pisać i, i muszę powiedzieć, że takie bardziej aktywne, aktywne czytanie książki to naprawdę bardzo zmienia ten, ten odbiór jej. Tak więc bardzo mi przypadła do gustu ta książka i no naprawdę się czegoś nauczyłam i te rady, rady teraz się staram w życiu po prostu stosować i wi- widzę rezultaty tych wszystkich e, trików i sposobów na to, jak przestać ciągle odkładać to, co mamy do zrobienia na później. W ogóle najśmieszniejsze jest to, że ja tą książkę po prostu już trzy, ty-, chyba trzy miesiące miałam na czytniku i po prostu odwlekałam w czasie czytanie książki o odwlekaniu. E, więc jeśli chodzi o zakup, to nie wiem, jak tam jest z księgarniami, ale możecie ją na pewno kupić przez internet w wydawnictwie Złote Myśli, albo możecie kupić wersję papierową, albo samego e-booka. Ja Wam tam linka na dole zostawię, także gdybyście były zainteresowane tym tematem, to, to zapraszam i zachęcam do zapoznania się. Bartek ma też kanał na YouTubie, on regularnie nagrywa takie motywacyjne filmy. Mówię o tym w ogóle wszystkim dlatego, że wielokrotnie w komentarzach się z Waszej strony pojawiają prośby o to, żeby częściej poruszać temat organizacji czasu, rozwoju osobistego, więc jako że ja sama nie jestem specjalistą, to mogę Was przynajmniej odesłać do kogoś, kto jest w tym lepszy, kto wie więcej i kto może Was czegoś naprawdę fajnego nauczyć. Także zachęcam do zapoznania się. Jak inspirujące pozycje książkowe mamy już za sobą, to przejdę do pozostałych rzeczy i chciałabym Wam pokazać dwa pędzle, które sobie ostatnio kupiłam, bo te moje poprzednie, które miałam, ja już je naprawdę długo używałam. Miałam jakiś taki pędzel z Rossmanna i chyba z Flormaru. I zaczęła mi się taka dziwna rzecz przydarzać, bo miałam wrażenie, że one mnie zaczynają uczulać. I za każdym razem, jak kończyłam się malować, już się przypudrowałam i tak dalej, to gdzieś tak na boku twarzy zaczynały mi wyskakiwać jakieś takie, takie, takie jakieś, nie wiem, podrażnione plamy, takie jak z uczulenia i kurczę, ja nie umiałam tego jakoś zidentyfikować, z jakiego to jest powodu, czy to jest przez kosmetyki, czy przez co. Prałam te pędzle, dezynfekowałam, wszystkie po kolei kosmetyki od, odstawiałam, żeby sprawdzić i problem nie znikał. I okazało się, że kupiłam nowe pędzle, no to wszystko jest normalnie, także dziwna sprawa. I postanowiłam zainwestować w pędzle z Eco Tools, które kupiłam w Rossmannie, za ten do pudru był akurat w promocji, dałam chyba dwadzieścia pięć złotych, a ten do różu dałam, za ten dałam trzydzieści złotych. Ja właściwie używam tylko tych dwóch pędzli, jako że nie używam cieni do, do powiek, więc każdy inny pędzel jest mi zbędny, więc to jest taki mój niezbędnik. Bardzo mi się podoba to, w jakim one były opakowaniu. Ja tak patrzę, gdzie ja to zostawiłam. One zapakowane są, jakie kupujemy, w takie z jednej strony foliowe, a z drugiej strony materiałowe opakowanie z zapięciem, także na pewno mi się taki etui przyda w podróży, więc, więc taki dodatkowy plus. Naprawdę pędzle się fajnie sprawia, y, sprawdzają. Dwa prania już przeżyły, kompletnie, nie wiem, nie zmieniły swojego kształtu, tego, w jaki sposób się sprawują i no podoba mi się to, że są mięciutkie, naprawdę fajnie aplikuje się e, puder tym pędzlem i bardzo podoba mi się ten ścięty do różu. Nie wiem, czy widzicie tutaj dokładnie jego kształt, on jest tak właśnie docięty, że nie wiem, on tak aplikuje ten róż, że no po prostu niemożliwe jest narobienie sobie plam. W ogóle mówię ciągle o tym różu, a ja nie używam różu, ja używam tylko bronzera, więc pędzla do różu używam do bronzera i nakłada on ten bronzer, ja używam Huli z Benefita, na, na, nakłada on go w taki sposób, że choćbyście się nie wiem jak postarały, to nie zrobicie sobie plam, plam na twarzy, bo jest to niemożliwe. Tak więc polecam te pędzle, jeśli sobie gdzieś tam poszukujecie nowego. Moim kolejnym ulubieńcem jest zapach perfum, który kupiłam tak, no kompletnie tego nie planując. Aha, uprzedzam, nie, nie proście mnie o nagranie filmu o kolekcji perfum, Bo ja nie jestem perfumową maniaczką i naprawdę moja obecna kolekcja składa się z aż dwóch flakonów, więc ja nie wiem, ja wolę na przykład niczym nie pachnieć i użyć tylko jakiegoś dezodorantu, niż pachnieć czymś, co mnie nie zachwyca. A ostatnio jakoś nie podobał mi się kompletnie żaden zapach. Naprawdę, niezliczone ilości gdzieś tam testowałam w Sephorze i w Douglasie i nie wiem, jakoś nie umiem znaleźć tego takiego zapachu, który powiem, że jest mój i po prostu będę się psikać nim z radością. I o dziwo, ostatnio będąc w Zarze, szukałam w ogóle sukienki i tak po prostu z głupot podeszłam do y, takiego małego regału z zapachami i po prostu pierwszy zapach, który wzięłam, powąchałam i no po prostu objawienie, no tego, tego właśnie szukałam i nie wiem, kurczę, jak wam tu nazwę prze, przeczytać, z, bo to jest najdziwniejsza nazwa perfum, jaką kiedykolwiek widziałam. To jest Zara Woman tysiąc sto dziewięćdziesiąt trzy Nanjing, Nanjing West R D Shang, Shanghai. Tak więc napiszę Wam ją na dole, jakbyście były <laughs> zainteresowane. Z tego co pamiętam, kosztował czterdzieści dziewięć złotych. Bardzo mi się podoba w nim prosty flakon. To jest pięćdziesiąt mililitrów. Jest to zapach świeży. Czekajcie. Jest bardzo kobiecy moim zdaniem. Świeży. Lekki, ale nie do końca, ale na pewno nie jest ciężki. Nie jest ani kwiatowy, ani owocowy. Nie wiem, naprawdę ciężko powiedzieć. No dla mnie jest to na ten moment zapach idealny, który chętnie używam, tak więc jak będziecie gdzieś w Zarze w okolicy w najbliższym czasie, to sprawdźcie. Nie mam pojęcia, jak go w ogóle opisać. No, aha, i w ogóle mam fajną rzecz, bo w tej e, wodzie ma takie jakieś małe drobinki Miki i jak się nim potrzęsie, to wszystko tutaj lata. Raczej tego nie zobaczycie na filmie, ale no ładny efekt. <laughs> Kolejnym ulubieńcem w tym miesiącu jest masło do ciała z The Body Shopu. To masło było dołączone do, znaczy było w wrześniowym, tak? Tak, we wrześniowym Glossy Boxie. To jest masło o zapachu miodowym. Nie wiem, czy tu coś jest po polsku napisane, żeby Wam przeczytać. Znacie pewnie wszystkie masła z The Body Shopu. Ja tam zbyt wielu ich nigdy nie miałam, bo tak trudno jest mi do, dobrać dla siebie zapach, bo ja nie lubię takich zapachów jedzeniowych, tak? Nie lubię się smarować czymś, co pachnie jak jedzenie. I to niby, mimo że to jest miód, a pachnie w jakiś taki, ta kompozycja zapachowa jest taka przyjemna, że kompletnie, kompletnie mi nie, nie przeszkadza. I bardzo chętnie go używam, głównie ostatnio do rąk, bo tak fajnie mi pachnie, jak później sobie siedzę przy komputerze, czy coś piszę, bo nie jest za tłusty i sobie gdzieś tam tutaj nim przedramiona i dłonie smaruję i jak tylko mi się skończy, to pewnie kupię duże opakowanie, bo bardzo mi przypadł do gustu.
Kolejnym ulubieńcem, o którym chcę koniecznie powiedzieć, jest B B Cream z Garniera. Ja wiem, że to nie jest prawdziwy B B cream, bo te prawdziwe mają kompletnie inną formułę. Ja miałam okazję je testować, te jakieś azjatyckie, bo kiedyś tam sobie na Allegro takie próbki mm, zamówiłam, ale żaden jakoś tak mi, nie wiem, serca mi nie skradł. Ten zobaczyłam w filmie u Karoliny ze stylizacji i ona go pokazywała, mówiła, że mm, bardzo jej przypadł do gustu, jak na B B cream to naprawdę ma e, dobrze kryje, że ma świetne takie matowe wykończenie, ja się z tym zgadzam. No ale ona mówiła, że ma taką wadę, której ona nie może przejść i że ją po prostu zapchał. A no ja, mnie ten filmik jakoś nie, nie zraził kompletnie do tego kremu, bo ja mam to szczęście, że mnie po prostu nic nie zapycha. I co bym nie, używa, nie używała do twarzy, no to w żaden sposób to negatywnego wpływu na moją skórę nie ma i po prostu nic mnie nie zapycha, więc kupiłam go. Kupiłam sobie kolor light. Pokażę Wam może odcień, jaki on jest. No ja mam go w tej chwili na twarzy, także jeśli macie jakiś, powiedzmy, podobną, podobny poziom jasno-, jasności cery, to jest szansa, że Wam się dopasuje. Mi się bardzo podoba to, że on ma taki żółtawy, ciepły odcień, bo mi kompletnie nie pasują takie chłodne, różowawe odcienie, ani chłodno-beżowe. Ja, ja zawsze muszę, muszę szukać żółci, aby one mi się dobrze później zlały z kolorem mojej karnacji. Więc bardzo jestem z niego zadowolona, z tego matowego wykończenia. I na tą chwilę odstawiłam w ogóle podkład ten, który używałam wcześniej, czyli z Bourjois Healthy Mix i zamieniłam go na ten krem. Naprawdę tak fajnie się stapia z korektorem z, w takim w tubce z Make Up Forever, który zawsze używam. Tak się fajnie razem stapiają, że na całej twarzy to takie delikatne, matowe wykończenie, plus ten korektor na niedoskonałości, czyli takie czerwone, rozszerzone naczynka. No, genialnie ze sobą współgrają. Bardzo jestem z niego zadowolona. Używam go pół, z dwa tygodnie codziennie, już tak regularnie i nie zauważyłam żadnego problemu na mojej skórze, no ale tak jak mówiłam, mnie nigdy nic nie zapycha. I ma wadę, ma wadę, bo on się leje strasznie. Stra- kurczę, niby ma taką fajną, cieniutką końcówkę, a jak po prostu go przechylicie, no to się leje jak szalony, więc trzeba go bardzo ostrożnie używać. Ale jestem z niego zadowolona, bo zmieniłam na niego podkład i chwilowo do podkładu mam zamiar nie wracać. Kolejny ulubieniec, których, którego chcę Wam pokazać, a właściwie kilku tu jest ulubieńców, to jest zestaw, który używam ostatnio stale do paznokci. Mam go w tej chwili właśnie, mam nim pomalowane paznokcie. To jest lakier Astor Fashion Studio. Odcień to jest zero osiemdziesiąt sześć Cherry Catwalk. Naprawdę bardzo mi się podoba ten odcień. Jest to Mój osobiście idealny kolor czerwieni, bo jest on chłodny, taki lekko malinowy. Ja nie lubię takich czerwieni, które, które wyglądają jak czerwony autobus, ale to jest też kwestia karnacji, bo każdy z nas ma inny kolor skóry, tak jakby, tak? I do mojego, mi się wydaje, że do mojego dobrze wyglądają takie chłodne odcienie. Więc, ale o czym w ogóle ja gadam? Odcień to jest jedna sprawa, najważniejsze jest jego krycie i trwałość. No po prostu krycie jest fenomenalne. Mam w tej chwili jedną warstwę tego lakieru i jedna warstwa jest w stu procentach wystarczająca dla osiągnięcia no, takiego efektu, jakbyście chcieli, tak? Niektóre lakiery po dwóch warstwach nie kryją tak dobrze jak ten. Ja go zawsze używam najpierw na jednej warstwie bazy. Ja jako bazę używam Eveline, um, jak ona się nazywa? Paznokcie twarde i lśniące jak diament. To jest ta diamentowa odżywka z Eveline, jedna warstwa. Potem jedna warstwa tego lakieru z Astora, a na to, jak już wyschnie, używam Sally Hansen Mega Shine Top Coat. To jest y, top coat nabłyszczający. Po prostu żaden, żaden inny top coat, jak na razie, który stosowałam, tak genialnie nie, na, nie nabłyszczał paznokci. On nie wysusza, bo wcześniej, wcześniej używałam wysuszającego, też był naprawdę niezły, ale ten mi się sprawdza od pięciu do siedmiu dni u mnie, no naprawdę daje radę i jestem aż zdziwiona, jak bardzo jest trwały. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za oglądanie. Zapraszam Was tradycyjnie na w w w kropka design your life kropka p l, czyli na mojego lifestyle'owego bloga. On jest aktualizowany codziennie, czyli jak mnie nie ma na YouTubie, to znaczy, że właśnie coś tam się nowego na blogu pojawiło. Tak więc możecie mnie śledzić również na Facebooku, tam się pojawiają wszystkie informacje o tym, wszystkie bieżące informacje na temat tego, co się dzieje. E, możecie się ze mną skontaktować również na Twitterze, zapraszam też na Instagram. Na Instagramie naz- nazywam się tak jak tutaj, czyli design your life kropka p l. Dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia niedługo.